Audycja zawiera lokowanie produktu. Masz ciekawy produkt, markę, a może usługę? Chcesz ją pokazać w programie Remont na 5+? Napisz do nas biuro@remontna5plus.pl. Cześć i witajcie w szóstym odcinku programu Remont na 5+. A zaczynamy od inwestycji na Mazurach. Nasz partner Odwierty 2P przyjechał z ciężkim sprzętem, bo na naszej inwestycji na Mazurach będzie potrzebna studnia, a nikt tego lepiej nie zrobi niż nasz partner. Ale zanim zaczniemy pracę, wpierw trzeba przygotować maszynę, a właściwie wyprowadzić sprzęt, ale nie na spacer, a na miejsce pracy. Teraz czas na rozłożenie węży, którymi będzie płynąć woda z odwiertu. Wszystko gotowe, można odpalić maszynę i zacząć lać wodę. Przenosimy się do naszego partnera Meble Hot, bo czas na wybranie odpowiedniej tkaniny.
Wiesz, pomyślałam sobie, że na łóżku świetnie się zaprezentuje mat velvet.
Mhm. Super. Super tkanina. No wiadomo, że tkanina też jest, wybór tkaniny bardzo ważny. No bo musimy wziąć też kilka czynników, czy wiadomo, tak jak żeśmy wspomnieli przed chwilą, czy ma dzieci, czy ma zwierzątka ewentualnie, czy jest odporny na pazurki, czy łatwo się myje, łatwa jest, czyli ta funkcja ścieralności dosyć dobra. Tutaj nie powinno być problemu, no Matt Velvet akurat ma wszystkie te opcje, no i jest dodatkowo bardzo gruba.
Tak, myślałam sobie o kolorkach, wiesz? Tak myślałam, że na tym łóżku świetnie będzie taki zgaszony beż wyglądał.
Mhm. Mhm.
Myślę, że ta szóstka na koronie będzie pięknie się prezentować.
Szóstka, ósemka.
Nie dość, że tkanina jest świetna, świetna jakościowo, to kolor będzie bardzo ładnie na tym modelu wyglądał.
Mhm. Okej, czyli tak będziemy radzić tutaj inwestorowi między tymi kolorami w tej tkaninie, ponieważ ten mebel będzie chyba wyglądał najlepiej. Jeszcze bodajże tam jest chyba jakiś mały narożnik dobrany do tej inwestycji, tak?
Tak, jest to narożnik kiwik.
No.
Wiadomo, jest to bardziej eksploatowany mebel. Wiesz, pomyślałam sobie o torre.
Mhm. Dobra.
Ten kiwik musi być w ciemnej tonacji kolorystycznej. Myślałam sobie o takim czarnym grafie.
Czarny lub grafitowy. Tak. Mi się wydaje, że to będzie odpowiednie.
A jak wygląda budowa tarasu na naszej inwestycji pod Koszalinem? Inwestor Łukasz porozmawia z Marcinem, odpowiedzialnym za taras.
O, cześć Marcin, widzę, dojechaliście.
Cześć, cześć, cześć. Tak, dojechaliśmy, rozpoczęliśmy już tutaj montaż, jak widzisz. Mamy rozpoczęte, jeżeli chodzi o wytyczanie stóp betonowych, tam gdzie mamy punkty mocowania konstrukcji do podłoża. Mamy delikatną ucieczkę na elewacji, ale to z tym sobie poradzimy bez najmniejszego problemu.
Okej, powiedz mi, jak stopy, czy były dobrze przygotowane?
Tak, stopy były dobrze przygotowane, wszystko jest tak, jak przekazałem rysunek, także nie będzie tutaj najmniejszego problemu, nie będzie konieczności żadnego przerabiania, więc montaż pójdzie szybko, sprawnie i bez najmniejszych problemów.
Okej. Powiedz mi, konstrukcja, widzę, że jest drewniana. Opowiedz coś więcej o tej konstrukcji, o tym drewnie. Jak to produkujecie?
Tak, konstrukcja jest wykonana z drewna klejonego BSH. Jest to drewno, które jest sklejane z wysokości i z długości.
Mhm.
Jest to materiał, który ma bardzo dużą wytrzymałość, nie jest podatny na skręcanie, na pękanie, na puchnięcie, przez co możemy tutaj stosować szkło jako wypełnienie dachu. Przy drewnie zwykłym czy drewnie KVH litym tego się nie da, ze względu na to, że szkło mogłoby pękać. Konstrukcja jest, jak widać w przekroju, tutaj z kilku elementów. To jest akurat góra, więc jest odwrócona belka, po to, żeby ją tak złożyć. Jeżeli chodzi o drewno, to na etapie produkcji usuwamy wszelkiego rodzaju uszkodzenia, usuwamy pęknięcia, dziury.
Okej.
To wszystko jest szpachlowane, impregnowane, szlifowane, malowane. Wychodzi od nas tutaj z zakładu gładkie. Z większej odległości, jeżeli spojrzysz, wygląda to jak konstrukcja aluminiowa.
Dziś wszyscy mają dotykowe ekrany w telefonach, ale czy ktoś słyszał o bezdotykowych bateriach, takich w łazienkach czy w kuchni? Posłuchajmy.
Pokażę Wam tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi, bo to nie jest taka zwykła bateria. To jest bateria z wieloma funkcjami, które pomagają nam w takim codziennym użytkowaniu naszej kuchni. Prawy czujnik ruchu, który zamontowany jest na wylewce z boku, odpala nam wodę długą, I tak długo, jak jej potrzebujemy, tak naprawdę możemy jej używać. Nasz kolejny program, który jest tak naprawdę przydatny w każdym aspekcie korzystania z kuchni, czyli wtedy, kiedy mamy brudne ręce, robimy różne rzeczy, nie wiem, kotlety, przyprawy, ciasto, mamy je brudne, wkładamy pod kran, woda nam po prostu poleci, możemy je umyć i po prostu zostawić. Nie brudzimy wtedy baterii w ogóle. Nasz trzeci czujnik ruchu, który jest tak naprawdę bardzo potrzebny dla naszych dzieci, ponieważ wiadomo, woda w naszym codziennym funkcjonowaniu jest bardzo ważna, jest to czujnik filtracji wody, którą włączamy lewym czujnikiem, nalewając ją tutaj. Naleję sobie całą szklankę, wyłączam ten czujnik i mogę napić się naszej pysznej wody. Nasza bezdotykowa bateria wyposażona jest również w wyświetlacz LCD, który ma wiele funkcji. Na wyświetlaczu możecie sobie ustawić program, który chcecie, żeby nam teraz poleciał. I jak włączymy sobie czujnik ruchu filtrowanej wody, przeleci nam dokładnie tyle wody, ile włączyłam na wyświetlaczu i po tym czasie woda się sama wyłączy. Tadam. Oprócz tego na wyświetlaczu zobaczycie również temperaturę wody, stan zużycia filtrów, a do tego wyposażony jest w moduł Wi-Fi dla kolejnego rozwoju baterii.
Przenosimy się do Nowego Targu, gdzie Michelle porozmawia z Andrzejem z Top Sanit o produktach, jakie dali na naszą inwestycję. Posłuchajmy.
Andrzej, jesteśmy w naszej nowej inwestycji, restauracji Winner. Top Sanit to jest partner, który pracuje z nami już nie od dzisiaj, nie pierwszy raz i nie ostatni.
Nie pierwszy raz. Tak.
Powiedz mi, jakie produkty tym razem dostarczyliście?
Przygotowaliśmy stelaże podtynkowe. Stelaże podtynkowe, bo jest ich więcej tutaj. Potrzebne były stelaże do misek wiszących oraz do pisuarów. Długo zastanawialiśmy się nad tym, co będzie najlepsze tutaj do tego rozwiązania. Analizując gdzieś tam potrzeby inwestora, uznaliśmy, że produkt musi być łatwy w montażu, niezawodny, bo jak to ze stelażami podtynkowymi, to co pod tynkiem musi być niezawodne. No i musi się dobrze prezentować. Co się dobrze prezentuje? Przycisk, bo to jest na końcu widoczne. No i tutaj, jeżeli chodzi o produkty marki TC, mamy bardzo dużą gamę <laughs> produktów do wyboru, właśnie jeżeli chodzi o przyciski.
Jeżeli chodzi o męską toaletę, to są tam dwa pisuary. I to, czego nie widać, znaczy będą dokładnie.
Będą. Tak.
Jakie tam są nowości, jeżeli chodzi o Waszą branżę, jeżeli chodzi właśnie o te przyciski, czy są jakieś modyfikacje?
Właśnie tutaj też zastanawialiśmy się nad najlepszym rozwiązaniem i uznaliśmy, że Zdecydujemy się na coś, co jest zarówno higieniczne, jak i komfortowe dla mężczyzn, czyli będą przyciski bezdotykowe na fotokomórkę, więc niczego nie będzie trzeba dotykać. Więc to takie fajne, zaawansowane rozwiązanie technologiczne.
Super.
Myślę, że zarówno inwestor, jak i wszyscy, którzy korzystać będą z tego, będą zadowoleni.
Prócz własnej studni na naszej inwestycji w domku na Mazurach nie może zabraknąć energii odnawialnej, zeroemisyjnej, ale przede wszystkim taniej. Bo prócz klasycznej fotowoltaiki będzie też zamontowany wiatrak. Latem panele słoneczne, zimą energia wiatrowa. EcoSolar System to właśnie z tym partnerem porozmawia Zygmunt Hajzer.
Kolejna firma, która rozpoczęła swoje prace tutaj w Ławkach, EcoSolar System, turbiny wiatrowe, fotowoltaika, magazyny energii, pompy ciepła. A co powstaje w Ławkach? Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Wiatrak.
Turbina wiatrowa, tak. To jest turbina wiatrowa o mocy 2 kW, która produkuje nam energię zazwyczaj jesienią i zimą, wtedy kiedy słońca nie ma.
Aha. No tak.
I jeżeli mamy i fotowoltaikę, i turbinę wiatrową, to w ciągu całego roku jesteśmy niezależni energetycznie, bo mamy produkcję.
A tutaj tak właśnie będzie i fotowoltaika?
Tak, tutaj tak właśnie będzie. Tak, tu jest turbina wiatrowa, tam jest instalacja fotowoltaiczna, wszystko jest połączone na jednym falowniku hybrydowym i wiatr wieje, produkuje energię, fotowoltaika produkuje energię i to wszystko zasila dom.
Aha. Mhm. Dobrze, czy energia będzie tutaj kumulowana, czy jakiś bank będzie energii, czy bezpośrednie zasilanie na bieżąco?
Bezpośrednio, tu jest bezpośrednie zasilanie na bieżąco.
Aha, aha. Proszę powiedzieć, na ile takie inwestycje są ekonomicznie opłacalne, no bo to jest istotne.
Teraz akurat jest program Moja Elektrownia Wiatrowa, więc rząd wspiera polskie gospodarstwa domowe, więc jeżeli klient kupuje taką instalację i fotowoltaiczną, i turbinę wiatrową, to nawet dwa dofinansowania może otrzymać.
Aha. Aha.
Z mojego prądu i z mojej elektrowni wiatrowej. Dwa dofinansowania są.
I to są solidne dofinansowania?
No nawet 50%.
Aha. A na ile jest to ekonomiczne z punktu widzenia użytkownika? Na ile oszczędzamy? Jak to w ogóle działa?
Turbina wiatrowa to świetne uzupełnienie fotowoltaiki, więc jeżeli klient ma i fotowoltaikę, i turbinę wiatrową, to przez cały rok ma tą produkcję energii.
Aha.
Jest wystarczający.
Kurczę, u mnie niestety nie ma gdzie postawić tego, bo bym chętnie postawił.
A miejsce musi być koniecznie dobre, nie?
Fotowoltaikę mam w domu, natomiast produkcja prądu rzeczywiście jesienią, zimą, na początku wiosny jest dosyć mała, a wtedy wiatr wieje.
Mniejsza jest, nie? I tu właśnie wchodzi turbina wiatrowa, nie? Jeżeli ją mamy.
I połączenie tych dwóch elementów jest najlepszym rozwiązaniem.
Wtedy wiatr wieje, tak. Najlepszym rozwiązaniem, dokładnie.
Aha.
Na naszą inwestycję dotarły już lustra od
Artforma, lustro z podświetleniem LEDowym, z wbudowanym głośnikiem, więc myślę, że w łazience nie możemy już wymagać nic więcej. Podczas prysznica, kąpieli, czegokolwiek możemy sobie włączyć muzykę przez Bluetooth. I oczywiście jest to zabezpieczone hasłem, które dostajemy wraz z lustrem w instrukcji, więc żaden sąsiad nie będzie nam się podłączał i robił tego, na co mu się tylko podoba. Więc Artforma, pamiętajcie, lustra w naszych inwestycjach piękne, designerskie, a zarazem bardzo inteligentne.
Nasz prowadzący pan Kominek odwiedził naszego partnera od wentylacji, firmę Ventom.
Powiedz, co tutaj mamy przygotowane na nasze inwestycje, bo wiem, że mamy od Was kilka produktów na kilka inwestycji. Jestem bardzo ciekawy, co tutaj przygotowaliście.
Słuchaj, no zostało dobrane urządzenie najlepsze z marki Kaisai, jakie jest możliwe, czyli jest to Kaisai Ice. Jest to urządzenie, które plasuje się na pierwszym miejscu ich portfolio. Jest to urządzenie, które ma nawiew ustawiany na pilocie. Możemy ustawić sobie temperaturę ogrzewanie, chłodzenie, osuszanie, filtracja, jonizacja powietrza. No po prostu petarda.
No to full wypas. A jeszcze jakiś rekuperator, coś takiego słyszałem, że tutaj mamy przygotowany?
Tak, słuchaj, Vanas 415 Hightech na tę inwestycję. Też uważam, że trafiony wybór. Idealnie wkomponuje się w miejsce na poddaszu, ma połączenia boczne, wymiennik przeciwprądowy z odzyskiem wilgoci, co jest tutaj no, ewenementem w klasie tych urządzeń. Wentylatory stałoprądowe, które zapewnią niski pobór prądu, znakomita jakość powietrza. No i co tutaj można więcej powiedzieć? No, bardzo dobrej klasy filtry, które do 50% PM, PM10 z tego budynku i z powietrza zewnętrznego będą usuwać, także urządzenie myślę, że w klasie A jedno z najlepszych na rynku.
Przenosimy się do naszego partnera Corner Design, gdzie Ania opowie, jak szybko dobrać materiał u nich w salonie.
Wybieramy spośród trzech opcji: mała, średnia, duża. Możemy sobie wybrać dużą, mamy dwie do wyboru. Możemy sobie akurat kliknąć ta, która nam się najbardziej podoba. Przechodzimy do edycji projektu i wybieramy sobie, jaki chcemy mieć blat, jaką chcemy mieć ściankę, jaki chcemy mieć front jeden. Wszystko jest do wyboru, możemy nawet zmienić sobie podłogę, tak żeby jak najbardziej była podobna do tego, co mamy u siebie. I teraz na przykład możemy sobie zmienić front, klikając i za chwilkę pojawi nam się front w tych przestrzeniach, w tym dekorze. Możemy sobie wysłać projekt albo zeskanować kolejny produkt i pobawić się jeszcze z kolejnymi modyfikacjami.
Poznajcie naszych samurajów, ale nie takich, co znają się na sztukach walki, a o takich, co znają się na matach grzewczych. Posłuchajmy.
Ostatnio obiecaliśmy Wam na poprzedniej realizacji, że będziemy zmierzać na Mazury. Jak widzicie, spodenki mam wakacyjne, także dojechaliśmy. Jesteśmy na realizacji bardzo fajnego domku. To jest domek letniskowy, ma 35 metrów. No i tutaj jak zawsze naszym zadaniem jest zrobienie ogrzewania podłogowego. Tym razem robimy ogrzewanie pod płytki, czyli cała ta powierzchnia tego domku będzie w płytkach. No i tu mamy dedykowany element grzewczy, którego jesteśmy producentem. To są maty grzewcze, które rozkładamy na warstwie betonu, tak? Czyli mamy warstwę betonu, idzie na to mata grzewcza, ona jest na takiej siatce samoprzylepnej. Pokrywamy całą powierzchnię, przyklejamy do podłoża i podpinamy wszystko pod termostat. Termostat ma w sobie czujnik temperatury podłogi, w dół ma puszczony czujnik temperatury powietrza, w dół ma puszczony czujnik temperatury podłogi. No i generalnie jak to sobie połączymy, można tymi dwoma temperaturami sobie zarządzać. Jak to zrobimy, system gotowy, wchodzi płytkarz, zatapia całą matę w kleju od płytek i zasadniczo mamy system grzewczy gotowy. Także prosty, szybki, łatwy.
Czyli jak widać, proces przebiega dość szybko i sprawnie, a z firmą Samurio jeszcze szybciej.
No dobra, troszkę Wam tej teorii opowiedziałem. Przejdźmy do praktyki. Tam już montaż się odbywa, także chodźmy zobaczyć, jak to wygląda w praktyce.
Nie ma u nas remontu bez kluczowego partnera, jakim jest Team.pl, który dostarczył okablowanie na naszą inwestycję.
Jak zobaczycie sami, mamy już przewody czerwony, czarny, żółto-zielony do fotowoltaiki. Mamy przewody białe, które będą rozprowadzane po całej instalacji w domu, a jak tutaj się przyjrzycie, to mamy też już puszki, które zostały zamontowane przez naszych elektryków. I tak przygotowane są ściany, wybruzdowane pod naszą instalację elektryczną.
I na koniec odcinka Łukasz Inwestor porozmawia z Arturem z firmy Meble Ben o zabudowie kuchennej na inwestycji.
Artur, tutaj będziemy mieli kuchnię, tak sobie zaplanowaliśmy. No, póki co jest jeden wielki bałagan.
Mhm.
Wiesz co, my myśleliśmy, żeby tak, całą tą ścianę zrobić w zabudowie od samego dołu do samej góry.
Mhm.
Tutaj oczywiście na środku byłaby umywalka. No i tutaj też by była wtedy płyta, okap, zabudowa wraz z wyspą. Powiedz mi, jak ty to widzisz?
Okej. Znaczy ten układ, który mówisz, ma sens.
Tu mamy wentylację, więc musimy zrobić, tak jak mówiłeś, okap, płytę indukcyjną.
Mhm.
Tu już masz wyprowadzany prąd, więc tak jak mówiłeś, zrobimy wyspę. Woda, jak najbardziej tutaj bateria i zlew na samym środku okna. No i tu wysoka zabudowa, gdzie damy AGD, jakieś cargo z firmy PK.
Okej. Mhm. Okej.
No i szuflady, zawiasy, firma Blum.
Mhm. Dobra. No to co? No to czekamy na jakiś projekt tutaj w tej kuchni.
Myślę, że pani projektant postara się i przygotuje tu super projekt.
Tak, bo wnętrza szafek to już ustalimy bezpośrednio z Wami, które mają się otwierać, które wysuwać i tak dalej.
Tak.
Tak.
Myślę, że jak pani projektant wyśle nam już zarysy, wizualizację, to później dogadamy szczegóły, gdzie są te systemy z Peki, a gdzie z Bluma.
Mhm.
Chcesz remont albo budowę domu? A może chcesz zareklamować swoją firmę? Wejdź na stronę www.remontna5plus.pl i wypełnij formularz.